A więc powstań narodzie i zerwij się burzo. Takimi oto słowami niemiecki minister propagandy Józef Goebbels wzywał naród niemiecki do walki w ostatnich dniach drugiej wojny światowej. Na Dolnym Śląsku po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym zostało ponad osiemset tysięcy Niemców i wielu z nich sprzyjało działaniom niemieckiej partyzantki. Dziś opowiemy Wam o organizacji Legendzie, o organizacji, na której temat krąży mnóstwo legend. Opowiemy Wam o Werwolfie, czyli pohitlerowskim podziemiu, które zawiązało się i było bardzo aktywne na Dolnym Śląsku. Stałym patronem kanału Zahistoryzowani jest portal Sudety Pro. Portal historyczny, znajdziecie w nim mnóstwo ciekawostek i artykułów związanych z przeszłością. A partnerem dzisiejszego odcinka jest konferencjer Pro Kamil Zięba. Zapraszamy na fanpage i ruszamy do podróży. Odcinek o nazistowskiej partyzantce postanowiliśmy nagrać w naszym rodzinnym mieście, w Kamiennej Górze. Powody są dwa. Po pierwsze, jedna z większych komórek Werwolfu po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym znajdowała się właśnie w Kamiennej Górze i dowódcą tego oddziału był Otto Kremer, ale o tym opowiem nieco później. Powód drugi to fakt istnienia na terenie Kamiennej Góry podziemi, które mogłyby być rzekomymi magazynami na broń właśnie dla niemieckich partyzantów. Obiekt, o którym mo-, mówię, nosi nazwę Breitenau i w dalszej części odcinka wejdziemy do tego obiektu. Ale czym w ogóle był Werwolf i jak doszło do jego powstania? Tak naprawdę dowództwo niemieckie zdało sobie sprawę z faktu, że wojna jest przegrana w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym po otwarciu drugiego frontu. W teorii wojskowej wojna prowadzona na dwa fronty z definicji jest wojną przegraną. I duża część dowódców niemieckich miała tego świadomość. Oczywiście byli też tacy, którzy byli fanatycznie ogarnięci ideą nazizmu i mimo porażki do końca swoich dni wierzyli w ideę nazistowską oraz w swojego wodza, czyli Adolfa Hitlera. Jednak Werwolf powstał tak naprawdę już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Fakt, że na Dolnym Śląsku praktycznie przez całą drugie, drugą wojnę światową nie toczyły się żadne dzia-, działania wojenne, sprzyjał i wpływał na korzyść niemieckiej propagandzie. Przecież łatwo wmówić mieszkańcom, że to, że nie toczą się tutaj działania wojenne, jest zasługą wodza trzeciej Rzeszy, czyli Adolfa Hitlera.
W momencie, kiedy Armia Czerwona przyjeżdża na Dolny Śląsk, świat wielu niemieckich mieszkańców dosłownie legł w gruzach. Wielu z nich w obawie przed rosyjskimi żołnierzami popełniło samobójstwo. Taka sytuacja miała miejsce w, chociażby w Pisarzowicach. O takiej sytuacji słyszałem. Matka wraz z dzieckiem postanowiły celowo się utopić po to, aby nie oddać swoich kosztowności w ręce rosyjskich żołnierzy. Wielu Niemców postanowiło z tych terenów uciec. Wielu postanowiło zostać i w jakiś sposób próbować odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Ale wielu z nich postanowiło też chwycić za broń i walczyć. Pytanie, skąd ta broń? Skąd broń na walkę? W zasadzie przygotowania do powstania Werwolfu e, zaczęły się właśnie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Na mocy decyzji feldmarszałka trzeciej Rzeszy Ferdynanda Schornera wybudowano w Sudetach pokaźną ilość podziemi, które miały być magazynami na broń, amunicję, środki łączności czy medykamenty. W taki sposób Niemcy przygotowali part-, przygotowywali partyzantów do walki po to, aby za wszelką cenę utrzymać Dolny Śląsk po stronie Niemiec. Niemcy nigdy nie pogodzili się z utratą województwa dolnośląskiego, a wejście tutaj Armii Czerwonej nazywali tymczasową okupacją. Byli przekonani o tym, że jeszcze tutaj wrócą. Mało tego, jeśli coś ukrywali na tych terenach, mówię tu o depozytach czy właśnie magazynach z bronią, ukrywali to w taki sposób, aby móc po to wrócić. W teorii, y, poszukiwacze mają po prostu łatwiejsze zadanie, podkreślam, w teorii. Na terenie całego dzisiejszego Dolnego Śląska jeszcze w trakcie trwania drugiej wojny światowej powstawało mnóstwo szkół, które miały przygotować młodzież niemiecką do potencjalnej walki partyzanckiej. Szkoły te nazywane były Führerschule, czyli szkoły wodza. Część z tych szkół były także szkołami dla Hitlerjugend. Później wraz ze zmianami na froncie przemianowano je na szkoły dla wilkołaków. Budynek za mną to budyn-, dziś, dzisiejszy budynek szkoły specjalnej, jednak w trakcie drugiej wojny światowej znajdowała się tutaj po pierwsze szkoła Hitlerjugend, a później szkoła, która została przemianowana na szkołę Werwolfu. Głównym dowodzącym, e, całego Werwolfu był nikt inny jak Karl Hanke, a główny ośrodek szkoleniowy znajdował się w pałacu niedaleko Berlina. Tam dowódcą był nikt inny jak sławny Otto Skorzeny, czyli komandos niemiecki, znany nam z brawurowej akcji uwolnienia Benito Mussoliniego w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Działalność Werwolfu możemy dziś podzielić na trzy rodzaje. Działalność zbrojna, propagandowa i kontrprzesiedleńcza. Ta trzecia była bardzo istotna. Werwolfowi zale-, zależało na tym, aby zbudować w społeczeństwie niemieckim poczucie tego, że Werwolf jest niezbędny do prowadzenia normalnych struktur państwa w myśl ideologii nazistowskiej. Poza tym przecież każdy potencjalny niemiecki mieszkaniec mógł być informatorem, a miejsce jego zamieszkania potencjalną bazą wypadową. Jednak czy Werwolf faktycznie był tak groźny, jak myślimy? I tak, i nie.
Dziś czytamy o Werwolfie jako głównie o grupie zbrojnej. I faktycznie okres szczytowy działalności grupy zbrojnej Wilkołaków możemy szacować na maj rok czterdziesty piąty do wiosny roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Grupa zbrojna dokonywała różnego rodzaju akcji abordażowych. Napadali m-, na młyny, okradali gospodarstwa, wysadzali mosty, drogi kole-, wysadzali mosty, drogi kolejowe. Wszystko po to, aby maksymalnie spowolnić tworzenie struktur administracyjnych nowego, pa-, nowego państwa ludowego. Jednak to propaganda była najważniejszą, najważniejszą siłą Werwolfu. Na przykład na domach polskich osadników wpisano hasła w stylu polskie świnie won z Niemiec bądź my tu jeszcze wrócimy. Wszystko po to, aby maksymalnie zastraszyć ludną, ludność przesiedleńczą i udowodnić, że tereny te należą do ziemi, do Niemiec. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z propagandowego radia Werwolf wybrzmiały takie oto słowa. Nienawiść jest naszą modlitwą, a zemsta zawołaniem bojowym. Biada obcokrajowcom, którzy torturują i uciskają nasz naród, ale po trzykroć biada wywodzącym się z naszego narodu zdrajcom, którzy im pomagają. Zanim partyzanci Werwolfu przystąpili do działań zbrojnych, musieli wiedzieć, jak dokonywać akcji abordażowych. I tu wzięli sobie na wzór działalność innych organizacji partyzanckich, takich jak francuski ruch oporu czy działalność Polskiego Państwa Podziemnego w trakcie trwania drugiej wojny światowej. Werwolf naprawdę siał spustoszenie w głowach mieszkańców i przeszkadzał im w tworzeniu, wydawałoby się, normalnego państwa. Przed odcinkiem rozmawiałem z bardzo wieloma mieszkańcami Wrocławia, Jeleniej Góry, Kamiennej Góry, tymi mieszkańcami, którzy zostali tutaj przesiedleni w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i pytałem ich wprost o to, co oni myślą o Werwolfie. Każdy z nich powiedział mi to samo, że tej nazistowskiej hołoty ludność cywilna bardzo się bała. Napadali na młyny, okradali gospodarstwa, zabierali mieszkańcom kury, a nawet atakowali duże siedziby, takie jak lubawska mleczarnia. Partyzanci Werwolfu musieli skądś zdobywać pożywienie, ukrywali się w lasach, więc musieli, skądś, musieli w tych lasach jakoś funkcjonować i tu obowiązywała zasada zero skrupułów. trzynastego listopada roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, chwilę po godzinie dwunastej, z lasów żołnierze Werwolfu zaatakowali lubawską mleczarnię. Doszło do krótkiej wymiany ognia między milicją obywatelską, żołnierze szybko uciekli, uciekli w las. Najprawdopodobniej, według pewnych raportów milicyjnych, była to zbrojna grupa pod dowództwem dowódcy kamiennogórskiej komórki Werwolfu, czyli Krimera.
Pewna starsza mieszkanka Jeleniej Góry opowiadała mi o tym, jak mniej więcej w roku czterdziestym szóstym, czterdziestym siódmym prowadziła trzodę chlewną właśnie w Jeleniej Górze. Między drugą a trzecią w nocy obudził ją ryk zarzynanej świni. Pierwotnie myśleli, że milicja obywatelska albo rosyjscy żołnierze po prostu zarzynają świnie, bo do takich grabieży również dochodziło. Jednak po chwili podjechał sam wojskowy samochód, żołnierze milicji obywatelskiej oddali kilka strzałów w stronę lasu, a z lasu ta kobieta słyszała niemieckie słowo Hilfe, czyli pomocy. Najprawdopodobniej byli to żołnierze Werwolfu. Praktycznie wszystkie komórki Werwolfu zostały rozbite pod koniec roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Partyzanci ukrywający się w lesie, złapani przez milicję obywatelską lub rosyjskich żołnierzy, często pod wpływem komunistycznych tortur bardzo chętnie wydawali swoich kolegów z innych komórek. Paradoksalnie jednak nowej komunistycznej władzy ludowej zależało na tym, aby mit o Werwolfie utrzymywać jak najdłużej. Dlaczego? Można by było, oskarżając kogoś o działalność w Werwolfie, sądzić tak naprawdę niewygodną jednostkę. Przykładowo ksiądz niemieckiego pochodzenia, tylko za to, że był niemieckiego pochodzenia, mógł zostać osądzony za współpracę z Werwolfem. Mało tego, można było w ten sposób oskarżać mężczyzn, którzy przykładowo związali się z kobietami niemieckiego pochodzenia. Panowało wtedy takie powiedzenie, że nie wolno ożenić się z Niemką, gdyż yy, wilczyca nie wychowa orła. Władzy ludowej istnienie Werwolfu było na rękę, choć faktycznie działań zbrojnych zaraz po drugiej wojnie światowej było tutaj sporo. Partyzanci Werwolfu bardzo często wykorzystywali wybudowane tu podziemia jako magazyny na broń i amunicję. W Kamiennej Górze jest obiekt, który według teorii mógł być właśnie jednym z nich. Po, wyobraźnię pobudza fakt, że znajduje się on dosłownie naprzeciwko byłej filii obozu koncentracyjnego Gross-Rosen w Kamiennej Górze. Mowa tu o obiekcie Breitenau. Cóż, ruszamy do podziemi. Obiekt Breitenau w Kamiennej Górze przez wielu uważany jest jako magazyn na broń, amunicję czy środki łączności dla partyzantki nazistowskiej. Osobiście mam co do tego pewne wątpliwości, ale nie chcę twierdzić też, że tak nie było. Ktoś mądry kiedyś zapytał mnie, jak to możliwe, że Armia Czerwona, która przecież była liczna w Kamiennej Górze, nie potrafiła uporać się z partyzantami, którzy chodzą po lasach i zastraszają mieszkańców. Odpowiedź jest bardzo prosta. Jeśli partyzanci Werwolfu znali takie podziemia, a zapewne tak było, to umieli się po nich poruszać. Poza tym pamiętajmy, że partyzanci byli u siebie. Przecież te tereny należały do nich.
Jak już wcześniej wspominałem, dowódcą kamiennogórskiej komórki Werwolfu był Otto Krimer. Nie dowodził on wielką ilością osób, w składzie było tylko sześciu żołnierzy. Ich zadanie polegało głównie na gromadzeniu broni i amunicji w jednym z kamiennogórskich tuneli. Otto Krimer został złapany bardzo szybko przez milicję obywatelską, która przekazała go Komendzie Wojewódzkiej we Wrocławiu. Tam miał on złożyć bardzo dziwne oświadczenie. Brzmiało ono tak. Uczyniłem to po to, aby swoich chłopców wychować na porządnych ludzi, siebie uchronić od niewoli radzieckiej, ale głównie dlatego, że kocham słońce. Codziennie chodzę po lesie. Zbieram grzyby, jagody i ładne kamyki. Znam Polaków jako ludzi mądrych, kulturalnych i jednego nie mogę zrozumieć. Czego ode mnie chcą? Kiedy zapytano Krimera o broń, którą gromadzili w, w podziemiach, miał odpowiedzieć: w moim kraju uczy się posługiwać bronią. O broń się dba. Wojskowy Sąd Okręgowy skazał Krimera na karę śmierci. W momencie, kiedy Rosjanie bądź milicja obywatelska znaleźli podziemny magazyn broni i amunicji, broń była automatycznie wywożona i utylizowana w różny sposób. Czego nie zabrali Niemcy, zabrali Rosjanie, a później przez ponad pięćdziesiąt lat ludność cywilna, złomiarze. Mimo obecności tutaj żołnierzy niemieckich i radzieckich, nie wszystko udało się wywieźć. Między innymi w podziemiach takich jak te, w których teraz jesteśmy, do tej pory zresztą często przypadkiem znajduje się chociażby fragmenty uzbrojenia. W tym przypadku jest to drewniane, są to drewniane części od karabinu Mauser dziewięćdziesiąt osiem K. Możemy też znaleźć na przykład odznaczenia. Jest to odznaczenie członka N S D A P. Kto wie, być może należały do żołnierzy Werwolfu. Ciężko dziś powiedzieć. Podsumowując, czy uważam, że Werwolf jest mitem? Uważam, że nie. Uważam też, że duża część społeczeństwa niemieckiego przez bardzo długi czas nie pogodziła się z myślą utraty województwa dolnośląskiego. Działalność Werwolfu na terenie Dolnego Śląska była i nie podlega to żadnej dyskusji. Znajdujący się za mną obiekt Breitenau nie jest dziś do końca miejscem bezpiecznym. Ale nie martwcie się, ekipa Sudety Pro zadbała o to, abyście mogli zwiedzić bezpiecznie ten obiekt za pośrednictwem internetu. Skanowanie podziemi wykonano w technologii Matterport, co pozwala na bezpieczne zobaczenie tego, co znajduje się we wnętrzu. Na dziś to wszystko. Ruszamy w kolejny, ruszamy w kolejną trasę. Dziękujemy wszystkim naszym patronom. Konferencjer Pro Kamil Zięba, Łukasz Kazek, Agnieszka Klenowska. Wspierając nas na Patronite, otrzymujecie u nas upominki w postaci koszulek czy voucherów do różnych atrakcji turystycznych. Także bądźcie jak my, bądźcie zahistoryzowani. Do zobaczenia.